Przy okazji wizyty na Odrze chciałbym Wam pokazać w cyklu Akademia Robinsona sposób, jak zamocować zapinkę lub dakrona bez węzła. Przy dakronie pokażę jeszcze, w jaki sposób, na trzy sposoby właściwie, jak można to zawiązać, natomiast przy zapince pokażę Wam dwa. Także zapraszam. Tu mam zwykłą zapinkę, czyli łącznik gumy z żyłką. Teraz możemy to zawiązać na dwa sposoby. Pierwszy to jest taki klasyczny, który ja używałem dawniej. Czyli przekładamy tą część końcową tutaj przez oczko raz lub dwa razy i tutaj po prostu robimy zwykły węzeł, który ściągamy do tej zapinki i teraz naciągamy tą końcówkę i mamy połączoną zapinkę z gumą. Drugi sposób, który ja używam obecnie, to jest tak zwany sposób bez węzła, bo w tym pierwszym, tak jak widzieliście, ja to wiązałem na taki jakby klasyczny, standardowy węzeł, natomiast tutaj to wygląda troszkę inaczej. Różni się to tym, że tutaj nie przekładam tej jednej końcówki, tylko robię sobie pętelkę. Tą pętelkę przekładam przez tą dziurkę w zapince i teraz wygląda to mniej więcej tak. Tutaj oczywiście na gumie cały czas mam tą końcówkę, którą to później będę zaciągał. I teraz zobaczcie, przekładam to tutaj raz. Przy cieńszych gumach można to przełożyć nawet 3 razy. Tu nie mam żadnego węzła, tylko to jakby się oplata w kierunku tego i zaciągam. I tutaj nie mam żadnego węzła I teraz tą końcówkę montuję dokładnie tak samo jak przy pierwszym sposobie. Oczywiście finalnie ten nadmiar trzeba tutaj uciąć, ale zapinkę mam zawiązaną i ten sposób różni się od tego pierwszego tym, że tutaj nie ma żadnego węzła, tylko jest to jakby obwinięte wkoło tej zapinki, tak jak pokazywałem wcześniej. I zobaczcie, tu się z tym kompletnie nic nie dzieje. Podobnie jak wiązanie zwykłej zapinki do pełnej gumy, tak jak to pokazywałem wcześniej, wygląda mocowanie łącznika dakronowego z gumą pustą. Tylko tutaj ja bym rozróżnił trzy sposoby. Pierwszy jest taki klasyczny, który preferują na różnych filmach instruktażowych, czyli tutaj po prostu przewlekamy dakrona przez tą pętelkę, którą on ma oryginalnie zrobioną i tutaj robimy w tym miejscu dowolny węzeł. Ja to na potrzeby filmu, żeby to było szybciej, zrobię po prostu taki najzwyklejszy węzeł. I teraz zaciągamy tego dakrona na tym węźle w taki sposób. I on jakby przesuwając się w tą stronę blokuje się na tym węźle. No i teraz tą końcówką jakby zakrywamy cały ten węzeł. I to się mocno trzyma. Tu oczywiście ten nadmiar tej gumy trzeba obciąć. I to jest pierwszy klasyczny sposób wiązania dakrona. Kolejne dwa sposoby montażu dakrona, ja bym je porównał do tych, one są bardzo podobne, jeżeli nie takie same w porównaniu do montażu zwykłej zapinki na gumie. Czyli po prostu przewlekamy przez to oczko, tak samo jak w zapince zwykłej mamy, tam też jest oczko, tylko że to jest to jakby w plastiku zrobione. Tutaj mamy oczko jakby w tym dakronie. I teraz możemy to zawiązać klasycznie na zwykły węzeł, czyli całego tego dakrona trzeba tu przeciągnąć i to po prostu ten węzeł tutaj zaciągnąć i zakrywamy tym. To jest równie mocne połączenie jak to pierwsze, które pokazywałem i moim zdaniem nie ma to znaczenia, w jaki sposób się to zawiąże, czy taki, czy ten drugi.
Różnica w porównaniu do tego pierwszego węzła jest taka, że tutaj po prostu ten węzeł jest większy, ale te dakrony mają na tyle duże te koszulki, że one tak czy owak ten węzeł zakrywają i nie ma to większego znaczenia. I trzeci sposób, którego myślę nikt nie stosował do tej pory, a pokazał mi to mój klubowy kolega Marcin. Jest to jakby sposób bez węzła, który jest tożsamy z tym sposobem wiązania zwykłej zapinki również bez węzła, czyli przekładamy tym razem nie ten pojedynczy koniec, tylko te dwa, zrobioną jakby pętelkę, przekładamy tutaj i robimy dokładnie tak samo jak z zapinką. Możemy to zrobić raz, czyli zakładamy jakby taką pętlę, drugi raz i po prostu to zaciągamy i zakrywamy koszulką. I mamy sposób bez węzła, ponieważ tutaj nie ma żadnego węzła, tylko tak jak w przypadku zapinku jest to jakby tak opętlowane tutaj akurat podwójnie. W przypadku zapinki tam miałem cienką gumę, więc robiłem to potrójnie, ale zobaczcie, to równie mocno trzyma i nic się z tym kompletnie nie dzieje. Guma pusta jest na tyle sztywna i gruba, że nie są potrzebne struny do tego żadne, tylko po prostu wkładamy tą gumę kawałek po kawałku do szczytówki bez użycia jakiegokolwiek druta czy też linki tej stalowej. O, już przeszło, proszę.
Już mamy przeciągnięte przez szczytówkę. Tu oczywiście na końcu łącznik dakronowy. Guma. Dzisiaj spróbujemy na gumę 1,8. W ramach Akademii chciałbym Wam pokazać, jak zazbroić top w pustą gumę. I będą to trzy sposoby, moim zdaniem. Będę się starał też powiedzieć, który moim zdaniem jest najlepszy, dopasowany do danej sytuacji. Tu już mam przeciągniętą gumę z łącznikiem dakronowym przez szczytówkę. Teraz przekładam to przez drugi element. Proszę. I teraz tak jak widzicie tutaj ja mam top power z bocznym slotem. I teraz, żeby tą gumę tutaj przeciągnąć, to sobie to na chwilę zdemontuję. I tą gumę wyciągam tutaj tym bocznym slotem. Teraz oczywiście montuję z powrotem. O, i mam to gotowe, przeciągnięte. Natomiast tutaj jeszcze to jest taki klasyczny sposób montażu topu, może nie power, tylko topu karpiowego. Tutaj teoretycznie powinienem jeszcze dołożyć taką blokadę. Ja teraz tego nie będę robić. I tutaj wiążemy pętelkę. I moim zdaniem ten sposób jest najlepszy na łowiska karpiowe, gdzie potrzebny jest nam ten zapas tej gumy. Jego tu nawet powinno być troszkę więcej. Tu na końcu powinna być pętelka. I w momencie jak ta guma będzie wybierana stąd, no to zatrzyma się to na tej pętelce czy na tym węźle, który tutaj jest. Ponieważ ta część, którą tu zapniemy, powinna być na tyle luźna, że w momencie jak jest bardzo duża ryba, to ona będzie z tego łącznika, z tej blokady, o, może tak, która będzie tutaj, będzie sobie tą gumę powoli, powoli wybierać. Ta blokada musi być na tyle luźna, że w momencie jak duża ryba będzie, to będzie ona w stanie sobie wyjąć ten nadmiar gumy. Widzicie, to się tak nie jakoś bardzo luźno, ale to się przesuwa. Czyli normalny naciąg jest tak, jak to jest tu zablokowane. Natomiast jak będzie duża ryba, tu dodatkowo trzeba zrobić węzeł.
Czyli taki mamy normalny naciąg. Jak będzie bardzo duża ryba, to ona sobie wtedy z tej blokady zabierze tą gumę i będzie sobie tam wyciągać, tej gumy wyciągać, aż do tego miejsca. A my mimo wszystko, jak już dociągniemy tą rybę do brzegu, jesteśmy w stanie później sobie tu z tego bocznego slotu tą gumę podciągnąć. I tak jak mówię, moim zdaniem ten sposób jest najlepszy na łowiska karpiowe, gdzie operowanie tyczką jest dość statyczne, czyli ta tyczka stoi na balkonie i po prostu czekamy na to branie i ten zwisający kawałek gumy nam nie przeszkadza. W momencie, gdy jesteśmy tak jak dzisiaj nad Odrą i będziemy ten zestaw ciągle przerzucać, przerzucać, a mimo wszystko polujemy na większe ryby, moim zdaniem dużo lepszym sposobem jest montaż tej gumy pustej w sposób klasyczny, czyli mimo że tu mam ten boczny slot, ja sobie tą gumę wciągnę, ściągnę ją sobie tutaj i normalnie mogę ją zamontować na zwykłym, zwykłym korku. Tutaj robię normalnie węzeł, czy tam pętelkę, to co woli. I normalnie ten nadmiar, który mam tutaj, zawijam tak jak klasyczną gumę. W ten sposób ustalam sobie naciąg tej gumy. I ten sposób jest o tyle dobry, że nie mam tego kawałka zwisającego tutaj i jestem w stanie też wyholować dużą rybę, ponieważ jakby no do tego są przeznaczone puste gumy. One jakby oddają tą moc, w pewnym momencie tą rybę są w stanie zatrzymać. Wadą tego sposobu jest to, że nie jesteśmy w stanie tej ryby wyciągnąć na krótkim topie i sobie z bocznego slotu tej gumy zabrać, czyli musimy operować, jeżeli rzeczywiście pojawi nam się duża ryba, musimy operować na dłuższej wędce, na dłuższym topie, załóżmy 5-6 elementów zależy. Trzeci sposób montażu pustej gumy to jest montaż systemem Pull-a-Bung, który moim zdaniem łączy w sobie zalety obu wcześniej pokazanych. Mianowicie jesteśmy w stanie dzięki temu systemowi wyciągnąć dużą rybę na krótkim topie, ponieważ mamy tu dostępny ten kawałek gumy, który możemy wyciągać z topa i normalnie na topie dwuelementowym wyciągnąć tą rybę. A z drugiej strony nie mamy tego odcinka gumy, który przeszkadza i który tutaj nam wystaje z bocznego slotu. Montaż jest w miarę prosty, czyli To jest jakby korek z taką rurką. Przez tą rurkę po prostu przekładamy gumę i ten korek normalnie montujemy do topu w taki sposób, żeby on tutaj ciutkę dosłownie wystawał. Tutaj się daje jeszcze taką blokadę, która nam to, żeby ta guma nie uciekła, jakby blokuje tutaj. I ten korek jakby też trzeba na tyle włożyć, żeby tutaj normalnie wchodził czwarty element. I w momencie, tak jak mówiłem wcześniej, jak mamy dużą rybę, rozepniemy tutaj top, to jesteśmy tu w stanie normalnie tą gumę sobie wyciągnąć i tą rybę scholować, a jednocześnie nie mamy tutaj gumy nam wystającej z tego bocznego slotu, która na przykład przy takich warunkach, jak mamy dzisiaj przy rzecznym łowieniu, moim zdaniem będzie troszeczkę przeszkadzać. Myślę, że bardzo ważne było, żeby ten zestaw stabilnie trzymać w miejscu nęcenia. Miałem taką bombkę lekką, na którą no prawie nie łowiłem, bo to za bardzo fruwało, te ryby nie chciały do tej przynęty takiej fruwającej w cudzysłowie doskakiwać. Miałem lekkiego listka, na które przez chwilę łowiłem i było w miarę ok. I miałem też liścia takiego 4 gramy, potem go zmieniłem jeszcze na 5, bo ten 4 się urwał i też się dobrze na tą piątkę łowiło. Co jeszcze? To na topach miałem zapięte nasze gumy Robinsonowe puste. Na tym cięższym liściu była to guma 1,8 i uważam, że ona dzisiaj była idealna, bo te drobne rybki, dobrze ta guma pracowała na tych mniejszych rybach, natomiast te brzany można było spokojnie wyholować, dokładając dosłownie jeden element do topa, czyli jak łowiłem dzisiaj na top 4-elementowy, to te brzany na tej gumie 1,8 wychodziły na 5-elementowym topie. Natomiast złowiłem też tą drugą brzanę na tą gumę cieńszą, którą miałem, czyli naszą 1,55 też pustą. No i tutaj już musiałem dopiąć dwa elementy, hol trwał troszeczkę dłużej, ale też ta guma dała spokojnie radę, także nie było problemu i nie musiałem też używać, czasami jest konieczność, że no nie wiem, na całą tyczkę niemal się holuje te ryby, no to tutaj nie było takiej potrzeby, także te gumy w 100% mi się dzisiaj sprawdziły na to łowienie.
No ja myślę, że istotne jest, najważniejsze jest ta, żeby ten zestaw był dopasowany do wielkości tych ryb. No ja dzisiaj miałem te zestawy, myślę, że może nie gramaturowo za delikatne, ale za delikatne żyłki były na tych zestawach. Dlatego się te dwie ryby po prostu urwały te przypony. Jadąc na takie, próbując polować na taką brzanę, no to trzeba mieć pewność, że ta żyłka na tym zestawie wytrzyma. Ja powiem szczerze tak, tą pogodę, którą mamy, te temperatury, to wszystko, te ryby też mają tego, powiedzmy, nie jest to dla nich komfortowe i myślałem, że może jedną, dwie się uda upolować te brzany, może dwa brania, natomiast dzisiaj tych brań dość kilka było. Tam jeszcze jedna gdzieś była podczepiona, się upięła i trzeba mieć po prostu pewność, nie może być to przypon 0,10, moim zdaniem 0,12, tylko co najmniej takie 0,15, 17, żeby mieć pewność, że ten przypon i mocny haczyk nie musi być duży, ale musi być przede wszystkim mocny haczyk, żeby to po prostu wszystko wytrzymało w momencie, jak już ta brzana weźmie i mamy ją do scholowania do brzegu.